Halo, halo mordeczki, witam was bardzo serdecznie w przedostatnim materiale na moim kanale z gry Metin dwa. No i co, zaczniemy sobie standardowo od otwierania skrzyni rybaka. Trochę ich się przetoczyło w tej serii. Yy, no i co, medal bohatera dropnął dosyć szybko. Na niego właśnie polowałem, posłuży mi on do ekspienia, no bo wiadomo, dużo większy damage oraz pięćdziesiąt procent więcej expa za niego dostajemy. Jakoś tutaj nie brakowało mi już dużo procentów. Postanowiłem od razu się wybrać do Zaklętego Lasu, żeby dobić sto jedenasty poziom. Tutaj dosyć szybko siadł na szczęście, no bo już mówię, tam miałem siedemdziesiąt cztery procent, więc to była już tylko formalność. No i co? Jak już powiedziałem, to jest przedostatni materiał. W kolejnym zobaczycie już wbijanie maksymalnego poziomu. Teraz mi trochę zejdzie, bo ten exp strasznie, strasznie już zwolnił przy końcówce. Tam za te zwykłe mopki, no to ja prawie nic expa nie dostaję, tylko niszczyciele teraz wchodzą w grę. Yy, możecie mi dać znać w komentarzach, czy zostawiamy sobie sto dwudziesty poziom, czy jeszcze będę musiał dobić te dwadzieścia pięć procent expa i wbić tego pierwszego levela czempiona. Nie wiem, dajcie mi znać, co byście woleli, czy sto dwadzieścia, czy tego czempiona, żebyśmy dobili. No, tutaj już ostatnie właśnie setne wpadły, sto jedenasty level siedzi, więc no co, zostaje nam już tylko dziewięć ostatnich poziomów do wbicia. Fajnie to brzmi, gorzej to wygląda w praktyce. Mówię, ten exp później już trochę zwolnił. Tutaj no widzicie sobie z tym medalem hity takie w niszczyciele. Nie mam też yy, kostiumów. Na diabły mam sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt procent. Jakoś tak. No. Mm, tam jak widzicie, no znowuż jestem zmuszony otworzyć te skrzyneczki, bo tyle mi się udało wyekspić, ile widzicie tutaj na filmiku. Tam prawie kolejny level udało mi się wbić, prawie, prawie. No ale co, otwieramy dalej sobie te skrzynki rybaka. Szarfy króla. Ogólnie podczas tego otwierania tutaj teraz, nie wiem czy teraz, czy później jeszcze, dużo, dosyć dużo mi szarf poleciało, więc sobie też się poklikamy. Tutaj jeszcze jakiś podręcznik kowala udało mi się zdobyć. No niestety na ten moment zapas tych skrzyneczek mi się skończył. Mam nadzieję, że dosyć szybko event jakiś kolejny będzie, w którym sobie tam będę mógł wziąć udział, to znowu wpadnie, znowu będzie można otwierać. I tutaj kolejna tura za pierwszą skrzyneczką poleciało, więc bardzo fajnie. Można iść dalej expić, <laughs> zawsze trochę więcej tego expa. No i co? Tak wyglądają hity w metka, nie są one jakieś rewelacyjne, no bo nie mam tutaj nasiora na metki, bym musiał sobie tam zwoja przełożyć, broń jest jeszcze plus osiem. Mam nadzieję, że już do przyszłego odcinka też uda mi się ją ulepszyć do plus dziewięć. Yy, taki mam przynajmniej zamiar ulepszyć te zodiaki do plus dziewięć. Nie wiem jeszcze czym, czy magicznymi, czy podręcznikami, ale tak na plus osiem nie można ich zostawić i zakończyć serii, co nie? Chyba że naprawdę no nie będzie wchodzić, to sobie odpuszczę, ale zobaczymy. Bo mam też w planach tam na woja kupić parę itemów i zobaczymy, jak będzie to z kasą wyglądało. sto dwunasty tymczasem siedzi.
Yy, chwilę tam sobie poekspiłem na metkach. Yy, jak tam nie miałem co robić na woju, to szczerze wam powiem, że do sto dziesiątego się fajnie na tych metkach ekspiło, a teraz już tak jakoś, no jednak lepiej od sto dziesiątego mi się wydaje zostawić postać na spocie i siedzieć na tych niszczycielach. Dużo więcej tam expa wpada niż za te metki, chyba żebyśmy tam klepali same sto dwadzieścia, to może coś tam więcej by wpadało. A tak, no to na tych setkach się tak średnio już opłaca z tego co widzę. No i co? Nic nam nie zostaje dalej jak expić. Znowuż tam prawie level dobity, ale się medal bohatera skończył, czyli tak jakoś... Ja też nie expiłem oczywiście tam cały dzień, żeby nie było, że tam... Bo jakbym tak zostawił na całą noc i cały dzień postać, no to na pewno bym był tam trochę więcej, ale to jakoś mi się tak, nie wiem, nie chciało zostawiać aż na tak długo postać, tym bardziej, że miałem ograniczone, yy, ograniczoną alchemię, bo tutaj mam tylko jedną postać do drobienia gorów, właśnie tam ninja. No i jak nie mam alchemii, no to raczej <laughs> ciężko będzie expić. No i co? Ostatnie tutaj skrzyneczki zostały medalu bohatera. Jak nie było, tak niestety nie ma. Tu już trójki otwierałem. To jest ostatnia, mówię, moja tura. Tutaj kolejna szarfa, no i ostatnia tam skrzyneczka została. Udało nam się tam dropnąć właśnie kilka szarf i jest znowu ten medal bohatera, więc bardzo dobrze. Zawsze mówię, zawsze dzięki tym medalom dużo, dużo szybciej się expi. Bo nie dość, że expa daje, to jeszcze damage większy w te moby. No i co? Znajdujemy się znowuż na tych niszczycielach. Tutaj akurat na spota się nikomu nie wbiłem, ale widziałem, że leży, no to mówię, a dobra, może się poty skończyły czy coś, to sobie wybijemy jednego spota, dobijemy level. No i pięknie. sto trzynaście, niby trzynastka pechowa, czyli trzeba szybko ten level przebić. Już dużo też nie zostało do wbicia, tak jak już mówiłem. Kurde, ostatnio, ostatnio, ostatnio gadałem z kumplem, że ten, że dopiero co tą serię zaczynałem, bo jakieś, nie wiem, rok temu, półtora roku temu, a tu już ten sto dwudziesty siedzi bez w ogóle tam jakiegoś większego wkładu w item shop. Wiadomo, że mógłby to wbić, nie wiem, tam w siedemdziesiąt procent mniej tego czasu, co poświęciłem, no ale co, no wbiłem jak wbiłem. Yy, bez, mówię, jakiegoś item shopu i no, tam powoli. Tego jeszcze tam biolog jest prawie skończony, bo tam już końcówka notatek, więc zostaną nam zaraz klejnoty. No i co, tutaj te ulepszenie szarf. Yy, bardzo dobre ulepszenie, mi się mega podobało, super normalnie wyszło. Kurde, ja nie wiem jak ludzie te szarfy wbijają, nie?
Mówię, <laughs> miałem cztery podejścia na te szarfy i ani jedna mi nie weszła na pięć procent. Ja już sobie tam przygotowałem piąteczki, dyszkę, mówię, dobra, zaraz wkręcimy jakąś tam dziewiętnaście procent. Będzie na sell albo do podbicia, no ale <laughs> niestety nie. Y, tu widzicie w P T moją szamankę, tam podekspiałem sobie chwilę, jak tam robiłem co innego na woju, no to brałem ją sobie na ninja, ale tam odcinek widzieliście już, że ona tam ma setny level, więc tam na szczęście żadnego spoilera nie ma. No i co? Wybijanie znowu z tych spotów, taka trochę męczarnia, ale jednak no, trzeba dobić yy, te, no, poziom trzeba dobić. Yy, no i co? Yy, nie wiem, co mogę tutaj więcej powiedzieć. No exp jak exp leci powolutku. Yy, za sekundę dosłownie ten sto czternasty już będzie siedział. Yy, na tym ostatnim materiale, no kurczę, mówię, że postaram się dobić te zodiaki na dziewięć, no i coś zrobić ze zbrojką. Mm, nie wiem co więcej, no. Zostanie nam tam do, do dobicia to, co zostanie. Yy, te zodiaki do podbicia. Mam nadzieję, mówię, że się uda, bo te itemy, kurczę, za dużo ten, za mało ninja zysków na razie przynosi. W sumie to nic nie przynosi, a jednak itemy na nie trzeba kupować, żeby było coraz to lepsze i coraz lepiej szło. No, zbieranie tutaj spota, za sekundę już sto czternasty siedzi, no to sto piętnasty. I to jest ostatni level już w tym materiale. Zaraz sobie zobaczycie też ulepszanie, otwieranie w sumie blasków i ulepszanie zbrojki. Tutaj mały fail by był, bo zapomniałem, że yy, nie mam autołowów włączonych i czekałem, aż mi postać zacznie sama bić. No jednak, kurczę, <laughs> ciężko bez włączonych autołowów, żeby samo ci biło, za łatwo by było. No. Yy, hity też wam powiem, że nie są takie złe, nawet bez tego medalu bohatera, tam po pięć ka siada. W tych uzdrowicieli tam cztery siedemset, cztery osiemset. Myślę, że z tymi Z D-kami to już by było tak z pięć, nie wiem, dwieście, trzysta mam nadzieję. Ja jeszcze muszę te Ebo wymienić na jakieś szmaragdy, żeby to jeszcze szybciej mi poszło. Wiadomo, no każdy damage się liczy. Myślałem, żeby tam kupić z dwadzieścia na diabły, plus tam z trzydzieści, trzydzieści pięć wartości ataku. No takie tam widziałem, że są, nie są drogie, tak, bo tam z pięćdziesiąt, sześćdziesiąt wonów. Yy. No i co, ostatni spocik z tymi niszczycielami i sto piętnasty level będzie siedział. O, właśnie wpadł, więc super. No, wybijmy go do końca i możemy działać z tymi blaskami i tą zbrojką. Zobaczycie efekt, bo w sumie ja jestem, szczerze wam powiem, no zaskoczony. Tutaj, a jeszcze kurczę, ostatnie mopki. Mogłem wam to skrócić, ale dobra, już za późno.
No, to co? Mamy tutaj, był oczywiście event, ja to nie kupowałem, tylko sobie tam gdzieś wydropiłem na Wojku pięćset tam czternaście albo siedemnaście, nie widzę za małe cyferki. Zbrojka jest plus cztery po ostatnim ulepszaniu. Yy, otwórzmy sobie te blaski i zaraz zobaczymy podsumowanie. Tutaj zobaczcie sobie, ile mi dropło setek, yy, tam bodzi, bodzi i tutaj właśnie macie dłonie krytyka i przebicia. Yy, na nich mi zależało najbardziej, no bo mówię, tam jednak przydają się one mega, mega do expa. Jednak te dwadzieścia szycia, dwadzieścia kryta bardzo dużo daje. No i co? W przyspieszonym tempie, no tutaj nie ma co zostawiać tego w normalnym. Zaczynamy sobie od ulepszenia, od oczywiście spalenia zbrojki. No i lecimy dalej. Yy, tutaj na plus cztery i teraz patrzcie to. Cyk. Cyk. No i jakoś co. Na razie się udaje to jakoś powoli tam podbijać. Na końcu wam tam pokażę w normalnym tempie efekt końcowy, myślę, tego. Tutaj lecimy dalej. Te kryształy energii, no to nie kryształy energii, odłamki energii znikały mi w zastraszającym tempie, nawet na takim paleniu plus cztery. Ja sobie tutaj mówię podręczniki Kowala przygotowałem, bo mówię klikniemy na dziewięć, a tu no na razie wychodzi jak wychodzi. No i co, ostatnie już Z B S-y w sumie zostały. Ostatni już w sumie teraz został. I tutaj akt desperacji poleciał na plus pięć. Nie mogłem wbić tego podręcznikiem Kowala. Bodzie mi się udało, a podręcznikiem Kowala mi się nie udało. To jest w ogóle masakra. No i nie wiem, co z tą zbrojką. Zbrojka została plus cztery, zaraz sobie zobaczycie. To by było w sumie na tyle w tym materiale. Co sto piętnaście dobity, pięć leveli zostało, ostatni odcinek został, tylko teraz dobić te poziomy. Mam nadzieję, że Zodiaki też uda mi się ulepszyć na dziewięć. No i tą zbrojkę coś z nią zrobić nieszczęsną, bo tak siada trochę w takie plus czwórce biegać. Albo będę ją kuł, no nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. To co, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Nie zapomnij zostawić łapeczki w górę. Kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji. No i do zobaczenia w kolejnych, w kolejnym materiale z gry Metin dwa na serwerze Polska. Na razie.